Witam serdecznie wszystkich naszych widzów i słuchaczy. Ksiądz Jakub Klimontowski, redakcja w Akcji. Moim gościem dzisiaj jest pani Katarzyna Piechota, prezes Stowarzyszenia KonwersJa.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
I czym zajmuje się to stowarzyszenie KonwersJa?
Witam księdza.
Jaką macie politykę, jakie dzieła podejmujecie?
Tak ogólnie rzecz ujmując, zajmujemy się głównie dziećmi, może tak. Czyli wszystko to, co dotyczy dzieci. Zajęcia dla dzieci, warsztaty dla dzieci, cała, cała, cała działalność skupiona wokół tych najmniejszych, naszych milusińskich. A cała idea w ogóle powstania stowarzyszenia, ja tak może rozpocznę troszeczkę, wzięła się od warsztatów, które, które rozpoczęliśmy, głównie to rozpoczęłam sama prowadzić dla dzieci. Jestem mamą, mamą czwórki wspaniałych, wspaniałych dzieciaków i siedziałam z nimi dość długo w domu. I kiedy dzieci troszkę podrosły, rozpoczął się temat szkoły. Wyboru szkoły, chodzenia do szkoły i coś, co dla mnie było nie do ogarnięcia, korepetycji w szkole podstawowej. Co uważam za coś, no, no coś bardzo dziwnego, że na takim etapie edukacji, żebyśmy jeszcze douczali dzieci dodatkowo. Zgłaszały do mnie osoby, które chciały, abym udzielała korepetycji z biologii, z chemii, więc stwierdziłam, że bardzo fajnym sposobem przekazywania tych informacji jest poprowadzenie warsztatów, takich doświadczalno-naukowych. Rozpoczęłam pisanie wykładów dla dzieciaków. Wykłady są dwudziestominutowe, w sposób zabawny, kabaretowy. Czasami trzeba się przebrać, <laughs> żeby temat dobrze przedstawić. I potem do tego było doświadczenie. Doświadczenie, które zawsze było tematycznie związane i przedstawiało dany temat, żeby tą wiedzę lepiej zapamiętać. I w ten sposób, słuchajcie, zleciało mi dziewięć lat. Więc dziewięć lat prowadzenia warsztatów. I na tych warsztatach, kiedy zaczynałam od początku, może tak, może tak jeszcze od tego, do tego wrócę, rozpoczynałam od dwunastu osób. Do dziś mamy czterysta dzieci w ciągu tygodnia przychodzi do nas na nasze zajęcia. I rodzice jakieś trzy lata temu zaczęli nam zgłaszać, Pani Kasiu, tak to fantastycznie w ogóle wygląda, dzieci tyle pamiętają z tych zajęć, dlaczego w szkole nie mogą tak wyglądać lekcje? I wiecie, jeden rodzic, drugi, trzeci, zaczęło zbierać się tych osób coraz więcej, więc z moją bratnią duszą Paulinką stwierdziłyśmy, że czas uruchomić szkołę w takim duchu, która pozwoli dzieciom uczyć się w sposób zabawowy, w sposób aktywny, bez tych, wiecie, tego reżimu pruskiego czterdziestopięciominutowego, gdzie naprawdę będziemy mogli spokojnie zrealizować dany temat.
No i, i powstało stowarzyszenie, które musiało e, poprowadzić szkołę, tak?
I mhm. Czyli stowarzyszenie prowadzi tylko szkołę, czy podejmuje jeszcze jakieś inne działania?
Nie, oprócz szkoły, oprócz szkoły mamy jeszcze projekty, które realizujemy, tak? To jest nasza główna metoda e, działania. Projekty z różnych, z różnych fundacji, z różnych źródeł mamy, fundusze zdobywamy, ale to są projekty dla dzieci nie tylko z naszej szkoły, czy nie tylko ze stowarzyszenia, dla całego, słuchaj, dla całej gminy, dla tych, którzy generalnie się zgłoszą nawet do nas, więc gmina Kamienna Góra, bo my na tej, w tej okolicy działamy, więc dzieci z mniejszych miejscowości, z wiosek, jak najbardziej tak.
Mhm. Czyli w jakąś kooperację z waszym stowarzyszeniem mogą też wchodzić inne szkoły, czy placówki, które różnych, nie wiem, centra kultury, nie wiem, parafie, czy to też macie taką współpracę, żeby prowadzić jakieś warsztaty dla dzieciaków, czy nie?
Oczywiście. Tak, jak najbardziej w centrach kultury czasami pomieszczenia wynajmujemy, czy raz, razem z nimi organizujemy. Właśnie teraz w sierpniu będą, będą też półkolonie organizowane dla, dla dzieci e, akurat z gminy e, miejskiej.
Mhm.
Kamienna Góra, tak, jak najbardziej. Więc
To może wróc, przejdę do tej szkoły właśnie, o której pani wspomniała. Zrodziła się idea, żeby powstała szkoła, a więc od jak, jak długo już ta szkoła funkcjonuje?
no króciutko, my jesteśmy młodą szkołą. Słuchajcie, dwa lata, dwa lata to tak powiedzmy działamy. Na początku byliśmy podłączeni pod filię, byliśmy, my byliśmy, przepraszam, my byliśmy filią, podłączylibyśmy pod szkołę w Górze Kalwarii, gdzie dziewczyny fantastycznie prowadzą szkołę katolicką. My, nasza szkoła również jest prowadzona w duchu katolickim, gdzie bardzo mocno stawiamy na wychowanie dzieci. Ja wiem, że mm, czasy mamy ciężkie. Do, dla naszych dzieci są generalnie trudne czasy. Jest duży dostęp do, wiecie, do tych wszystkich elektronicznych sprzętów, osprzętów i tego wszystkiego. Dzieci pogubione są troszeczkę, tak uważam. Nie potrafią się odnaleźć, zaskoczone są chyba, dostęp, znaczy zaskoczone, przytłoczone dostępnością i szerokością wszystkich mediów. Dlatego uważam, że jasne zasady, których trzeba się trzymać, reguły i dobre wychowanie stawiają im takie zdrowe granice, gdzie te dzieci naprawdę wiedzą, jak się zachować, jak się zwrócić do starszej osoby, jak rozmawiać ze starszą osobą, a jak z kolegą, bo gdzieś to faktycznie wszystko nam się zaczyna gubić.
Czyli właściwie trochę tak inaczej niż słyszymy z mediów, niż w obecnym czasie gdzieś tam próbuje nam się wmówić, żeby pozwolić na więcej. Tutaj jednak stawiamy na pewne jakieś konkretne wymagania, które stawiamy dzieciom, pewne granice i też to, co pani powiedziała, właśnie w tym duchu katolickim, czyli w jaki sposób gdzieś tam próbujecie zaszczepić te wartości, żeby te dzieci żyły.
Powiem tak, najlepszą metodą jest pokazywanie siebie, tak? Nie jasne, wytyczone na piśmie wskazane jakieś tam ramy, tylko pokazywanie swoją osobą to, co ja potrafię, to, co ja mogę dać dla tych dzieci i pokazę, pokazywanie też mojej osobowości, mojego zachowania, w jaki sposób ja reaguję na pewne rzeczy, tak? W naszej placówce absolutnie nie ma podnoszenia głosu, nie mamy kar, nie mamy nagan, nie ma ocen. To wszystko pozwala nam naprawdę w bardzo fajny sposób pokazywać, co jest wartością. Słuchajcie, ja wiem, że dzieci są różne. Jedne są bardziej uzdolnione, drugie, ma, drugie dzieci mają predyspozycję do czegoś innego na przykład. I teraz ważne jest, żeby człowiek wychodzący ze szkoły tej podstawowej, to jest podstawa, tak? Złapał najważniejsze podstawowe rzeczy, żeby był przekonany, że jest dobry, że jest, e, że coś potrafi, ma tą ufność, wiecie, w siebie, w swoje możliwości i wychodzi i wie, że on sobie poradzi, zna swoją wartość. To jest coś, gdzie dzieci naprawdę teraz, szczególnie nie wiem, czy, czy Państwo na pewno wiecie o tych depresjach, o różnych stanach, jakie dzieci bardzo często popadają. My staramy się pokazywać tym dzieciom, że nieważne jaki jesteś, jesteś świetny, jesteś dobry i twoim celem jest bycie po prostu szczęśliwym.
W tym całym zawirowaniu, jaki teraz obecnie jest w oświacie, to właściwie wydajecie się być taką ostoją tych wartości i tego procesu kształcenia w takim duchu właśnie katolickim i z takimi wartościami, zasadami.
Tak, troszeczkę jesteśmy taką wyspą i czujemy się trochę jak wyspa, chociaż chcielibyśmy się połączyć z jak największą ilością takich wysp, takie mosty porobić. Dlaczego? Żeby prowadzić coś takiego, skłoniliśmy się bardziej ku edukacji domowej. To nam pozwala na przeprowadzanie zajęć, które są u nas później w placówce, w sposób dowolny bardziej, tak? Czyli nie muszą być to lekcje czterdziestopięciominutowe, mogą być zupełnie inaczej. Na przykład lekcja religii chociażby, którą tu poruszamy, nie musi być tak, jak jest w szkołach, prawda? Od dzwonka do dzwonka i z jakimiś, z katechizmem i tak dalej prowadzona, tylko możemy też wprowadzać, słuchajcie, to jest bardzo ważne, świadomość, tą taką świadomość religijną, czyli religioznawstwo, tak? Jak to się stało, dlaczego, dlaczego doszło do tych różnych rozłamów. To są bardzo ważne rzeczy, które my pomijamy i uważamy, że, że to takie mało ważne jest, tak? A od tego się bierze cała, cała historia i cała wiara, więc to jest bardzo, bardzo ważne i bardzo potrzebne dzieciom. No i słuchajcie, jeżeli nie ma ocen, nie ma sprawdzianów, nie ma takiej strictego zamknięcia jakiegoś tam działu, prawda? Bo generalnie w szkołach głównie jest zasada, no głupia zasada, ale tak jest, zdać i zapomnieć, prawda? Zapamiętaj, zdaj i, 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 i coś w tym stylu w każdym bądź razie. I chodzi mi o to, że mm, u nas nie ma zaliczania działami. U nas jest całościowy program, czyli osoba kończąca, załóżmy, klasę czwartą, yy, Weźmy sobie na przykład przyrodę, tak? Kończąca przyrodę z klasy czwartej nie ma, nie pamięta tylko to, co było na samym końcu, tylko ona, żeby u nas zaliczyć materiał, musi znać z całości. I to jest fantastyczne. Dlaczego? Dlatego, że dziecko ma pojęcie oglądu całościowego całego przedmiotu. To my na tym się skupiamy, pomagamy dzieciom oczywiście zapamiętywać, pokazujemy, w jaki sposób pracujemy na mapach myśli głównie z dziećmi i na końcu egzaminy, bo już jesteśmy po egzaminach, wypadły fantastycznie. Dzieci wyszły z bardzo dobrymi ocenami, wiarą we własne możliwości i że to, że pamiętają to, co było we wrześniu, to jest naprawdę na plus. Potem w życiu, jak przychodzą testy ósmoklasisty, matura, to jest duże, duże ułatwienie.
Właśnie o tą taką standaryzację trochę oceniania chciałem zapytać właśnie, no bo jeśli nie ma ocen, to w jaki sposób później Pani mówi o egzaminach, czyli to są takie wasze wewnętrzne egzaminy, w jaki sposób do nich dzieci przygotowujecie, jak one zaliczają i w jaki sposób potem właśnie, czy macie pewność właśnie, że kiedy one przystąpią do tego egzaminu ósmoklasisty, że one są super przygotowane.
Tak, jeżeli dziecko z całego roku zapamięta najważniejsze <laughs> rzeczy, tak, to samoczynnie po prostu.
No właśnie.
Później jest przypominanie w piątej klasie, na początku jedziemy z następnym i to się układa mu wszystko w jedną całość. Nie mamy czegoś takiego, że matematyka jest osobnym, oddzielnym całkowicie przedmiotem. Robimy bloki tematyczne. To też ułatwia, na przykład język polski z, z historią, to się, to się wszystko splata.
Mhm.
Więc staramy się w ten sposób też pokazywać, że to się łączy i nauczyciele między sobą też się dogadują <laughs> i prowadzą te lekcje w zupełnie inny sposób, tak? I, i tak, żeby to wszystko miało taki cel i taką jasność.
Mhm. Czyli jakby tak troszeczkę wyjaśnić, bo mówiła Pani o tym, że część jakby procesu kształcenia odbywa się w domu, część w szkole, to gdyby tak spróbować to rozgraniczyć mniej więcej, to w jakich proporcjach to się odbywa w szkole, w domu, jak to mniej więcej wygląda jeszcze?
I to teraz tak. Dzieci generalnie zbierają się w szkole od ósmej do ósmej pięćdziesiąt. Na początku to jest czas, jak przychodzą, czas na wspólne emocje, na wspólne czasami yy, gimnastyki, gdzie wyginamy śmiało ciało przy muzyce, szczególnie z tymi mniejszymi. Następnie przystępujemy do takich lekcji. Mamy tu poukładane bloki tematyczne. W edukacji domowej nie ma czegoś takiego, że ktoś musi przychodzić, to jest dobrowolne. Dobrowolność dzieci jest u nas stuprocentowa, więc wszystkie przychodzą, więc bardzo się z tego cieszymy i korzystają z tego wszystkiego. wszystkiego. Są poukładane bloki tematyczne. Mniej więcej trwają one do godziny dwunastej po dwunastej, potem jest przerwa. Przerwa, która służy do tego, żeby tam się i posilić, i odpocząć, takie na różne nasze jeszcze akcje, ale to, co jest bardzo ważne, dzieci przychodzą do naszej placówki, teraz już zostało to wprowadzone, my to mamy już od, od dawna, od samego początku, lekcje są odrabiane w szkole.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że dziecko zabiera ze sobą zeszyty, książki, cały bagaż szkolny, prawda, i przynosi do domu. Dlaczego? Dlatego, że ja tak uważam, że dziecko po ośmiu godzinach przebywania w szkole Jest zmęczone, tak po prostu. I zasiąść w domu na trzy godziny następne do odrabiania, to jest ciężko. Nawet dorosłej osobie przynieść pracę do domu, to jest jakieś obciążenie zawsze, no bo nie jestem w stanie wszystkiego na takich wysokich obrotach zrobić jak rano. Po obiedzie staramy się z dziećmi usiąść, poodrabiać lekcje, poprzypominać sobie najważniejsze rzeczy, dokończyć projekty, tak żeby dziecko wychodząc wracało rano z myślą, ja jestem przygotowany, ja jestem gotowy, ja przychodzę bez stresu do szkoły. I tak to działa.
No, my jako dorośli ludzie też idziemy do pracy na osiem godzin, powiedzmy, wracamy, nie chcemy przynosić z pracy do domu, prawda?
Tak to działa. Nikt tego nie chce.
No właśnie.
Tak, nikt tego nie chce.
Natomiast no to też piękna wizja takiego dziecka, które właśnie chce przyjść do szkoły i ono się z tego cieszy, bo dzięki temu właściwie poznaje świat, który go otacza i roz-, zaczyna go coraz bardziej rozumieć.
Mhm.
Natomiast jeszcze może jakby to wyjaśnić, no przychodzą, są normalnie klasy, są oddziały klasowe.
Tak, tak.
Do, mhm.
Dzieci są podzielone na klasy, tak jak jest w szkole podstawowej, czyli normalnie klasa pierwsza, druga, trzecia i tak dalej do końca, do ósmej klasy, aczkolwiek niektóre lekcje łączo-, są łączone, tak?
Mhm.
Łączymy dwie klasy, yy, przerabiamy, damy ten, potem się dzielimy, jedna klasa ma za zadanie to, druga to, potem wymiana jest, więc staramy się pokazywać też, że te tematy nie są wyrwane i do, tylko do zapamiętania na chwilę, tylko naprawdę to się gdzieś tam powtarza, się przydaje i tak dalej, więc to jak najbardziej tak.
Mhm.
I jeszcze wspomnę, pozwolę sobie, bo akurat zakończyliśmy teraz projekt o Julianie Tuwimie, gdzie jest, w ogóle fantastyczne są wydawnictwa teraz. W ogóle teraz mamy taki dostęp do fantastycznych książek dla dzieci, gdzie nasi nauczyciele bardzo dużo z takich rzeczy korzystają. I była ostatnio właśnie, mieliśmy projekt, gdzie pracowaliśmy, najpierw czytaliśmy bibliografię calutką, ale przełożoną na język dziecięcy, gdzie Julek robił eksperymenty na stołku, na tak zwanym taburecie w swojej kuchni i tam mamusi podpalał, sąsiadki straszył na korytarzu w bloku, bo w bloku mieszkał. Więc to wszystko jest tak pokazywane dzieciom, że nieważne od jakiego pułapu zaczynasz, nieważne co, jakie to może być wszystko fajne. I dzieci były zachwycone i każde dziecko na koniec, żeśmy cały projekt zakończyli recytacją oczywiście wierszy i tak dalej, ale każdy wybierał z takim zadowoleniem, bo wiedzieli, w jakim okresie jego życia jakie wiersze pisał. I proszę wyobrazić sobie, że na przykład najmniejsze dzieci stwierdziły niektóre, że one wezmą jak był starszy, bo te wiersze są takie bardziej dojrzałe. To dzieci z pierwszej klasy <laughs> stwierdziły, a niektórzy wybierali z tych młodszych okresów, ale wiedzieli, co było powodem pisania tych wierszy, co go skłaniało do tych wierszy, prawda? Więc to było coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego i, i w ten sposób poznajemy nie tylko polskich artystów, ale też na przykład zagranicznych.
sławnych ludzi, którzy się jakoś tam mieli wkład w naukę.
Mhm.
Też było o Chopinie, teraz mi się przypomniał. Ja przepraszam, jak coś, to trzeba mi przerywać. O Chopinie. Chopin, słuchajcie, nie wiem, czy Państwo wiecie taką anegdotkę o nim chodzi, gdzie miał bardzo wąskie paluszki, żeby je rozszerzyć i móc pięknie grać, na noc wkładał sobie drewniane kołki między palce i wiązał. Dzieciom, dzieci to tak zapamiętały, że generalnie jak później słuchaliśmy dużo muzyki klasycznej, potrafią rozróżnić bardzo fajnie, które są utwory Chopina, ale zapamiętały to właśnie przez ten jeden element, tak? Więc to wystarczy. Jedna ciekawa rzecz, jedna taka inspiracja, żeby pociągnąć temat i wyciągnąć z tego naprawdę i zrobić fajne zajęcia.
Czy takie zapamiętywanie trochę przez skojarzenia pewnie w ten sposób, nie?
Tak, tak, tak.
To taka bardzo, myślę, dobra i wartościowa metoda. Natomiast mówiła Pani o tym, że teraz macie około czterystu dzieci już aha, na warsztatach.
Ale to, to na warsztatach. To na warsztatach jest, tak? To są dzieci, które przychodzą raz, raz w tygodniu na zajęcia, na godzinę zajęć warsztatowych. Natomiast w szkole e, obecnie mamy trzydziestkę, trzydziestkę dzieci.
Mhm, mhm.
W przyszłym roku już będzie nas czterdzieści pięć, więc bardzo się cieszymy i czekamy. Czekamy na dzieciaki.
To tak z czystej może trochę y, dziennikarskiej ciekawości, ale też nie tylko. Y, jeśli mamy trzydziestkę dzieci, to ile jest nauczycieli potrzebnych do tego, żeby właśnie te dzieci y, poprowadzić?
Trochę to może dziwnie zabrzmi, ale im więcej, tym lepiej. <laughs> Dlatego, że każdy, każdy, kto u nas jest, wnosi swoją osobowość, wnosi coś do naszego środowiska. E, e, uwielbiam, jak wchodzą nauczyciele z taką, wiecie, taką werwą, pasją na przykład. Mam taką panią Kasię fantastyczną do języka polskiego, która wchodzi i na samo dzień dobry, po prostu od razu dzieci, o, jest pani Kasia, idziemy na język polski. To jest coś niesamowitego, więc oczywiście mamy no, całą kadrę, mamy pedagogiczną taka, jak powinna być, bo do matematyki, do języka polskiego, do biologii, no tak jak w szkole podstawowej po prostu, tak, publicznej, tak my również mamy całą kadrę.
Mhm. Dziękuję bardzo. Moim gościem dzisiaj była pani Kasia, Kasia, już mówię tak jak uczniowie mówią, pani Kasia, pani Katarzyna Piechota, prezes Stowarzyszenia KonwersJa.
Tak, <laughs> tak. KonwersJa, tak.
Więc dziękuję bardzo, żegnamy wszystkich naszych widzów i naszych słuchaczy. Szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże i mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.